Kochany profesorze, jak twój najnowszy wynalazek? Na pewno niesamowity. Twój największy fan, Tommy Turnbull.
Kochany Tommy, wynalazek przekroczył moje przewidywania. Boję się, że może trafić w niepowołane ręce. Wysyłam go tam, gdzie będzie bezpieczny, gdzie nauczy się, jak być prawdziwym chłopcem.
Ale...
To twój Robot Boy.
Constabot.
Ha! Wiesz co, Tommy? To się nazywa mieć dwie lewe ręce. O, gościu, widzę, że trzeba dzwonić po straż pożarną, bo palisz się ze wstydu. Kto jest najlepszy? G-Man, najlepszy pan! Bo G-Man, zaraz pokażę wam!
Gaz, czekaj!
Czemu poszedł? Był śmieszny.
Nie powinniśmy tak się z niego śmiać.
Dlaczego?
Ze współczucia. Lepiej z nim pogadam.
Współczucie.
Konstantin! Ona znów to robi! Konstantin! Ty, głupcze! Mogłeś mnie usmażyć!
Przepraszam!
Nieważne. Co ty tam dłubiesz?
<laughs> Tak. Pamięta pan, co pan zawsze czuje, kiedy nie udaje się nam złapać robot boya i zapanować nad światem? No więc konstruuję takiego robota, który złapie dla pana tego małego drania. A oto mój Constabot!
Kamikadze! Tłuk!
Powiedział, że jestem tłuk?
Skądże? Bóg.
I co, to unieszkodliwi Robot Boya? Tak myślisz? A niby w jaki sposób? Ogłuszy go odpadającą śrubą? Czy Robot Boy umrze ze śmiechu? Zrób zupkę, przydaj się wreszcie.
To prawda, co ja sobie myślałem? Jestem taki głupi.
Zupkę! Pozwolę ci wypróbować tę pożałowania godną maszynę, ale proszę, zrób mi zupkę! Miejmy to już za sobą. Morsmanie, przygotować wyrzut mojej... To znaczy przygotować wyrzut Konstabota. Mówiłem przygotować wyrzut! Sam chciałem go wyrzucić! Wycofaj, Konstantin. Zaraz będziemy mieli tutaj niezły kocioł.
Współczucie.
Robot Boy współczuje tej archaicznej machinie. Konstantin, jesteś geniuszem. Prędko jedziemy na spotkanie.
Bo widzisz, Roboś wcale tego nie chciał.
Jasne, przecież niemożliwe, żeby Robot Boy się ze mnie śmiał. To zwykła usterka w oprogramowaniu.
Robot Boyu, uważaj!
Kamikadze! Tłuk!
Robot Boy współczuje. To mi mówił, współczuć nieudolnym. Jak gaz.
Czekaj, on wcale tego nie chciał. Musimy stąd uciekać, a w domu poważnie porozmawiamy o tym całym współczuciu.
Konstabocie, spełniłeś marzenia doktora Kamikadze. Jeszcze nie widziałem go w takich skowronkach.
Na ten piękny dzień czekałem całe życie! Gdy Robot Boy będzie już na moich usługach, nareszcie uda mi się zdobyć władzę nad światem.
Robot Boy nie będzie na jego usługach.
Byłbym zapomniał, on nie będzie na moich usługach, jeśli go nie przeprogramuję. Zainstalować KZ Control, wersja 2.0 rozszerzona.
Szefie!
Konstantin, zabieraj tę żałosną stertę starych śrubek! Ona mi stanęła na paluszku!
Ej!
Ten robot wzbudza mą najwyższą pogardę! Blacha nawet nieocynkowana! Morsmani atakować!
Nie wiem, gdzie jest Constabot.
Przecież to śmieć! Pozwoliłem ci go użyć, żebyś mi nie marudził.
Robosiu, ciśnienie wody zaraz nas zgniecie. Robotboju? Halo? Od razu się na nim poznałeś. To wcale nie jest zły robot. Jest tylko smutny.
Tommy współczuje? Trzeba mu znaleźć dom.
Czego chcecie, śmierdziele?
Robot Boy przeprasza.
Tak, ja też przepraszam, gościu.
Mówicie? Tak, przepraszam, nie zmyję cierpienia.
No to może prezent cię trochę rozchmurzy.
Prezent? Dawaj, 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 dawaj!
G-Man tłuk!
To ma być prezent? Co za żenada, stary! Znosisz mi tu śmieci? Zabieraj sobie ten złom i przynieś mi tu szybko prawdziwy prezent!